Cześć.
Siemaneczko, witam, witam. Za moment wracam, tylko muszę odcedzić kartofelki. Zaraz jestem.
Odnośnie tego telewizora to mam opcję V R R.
Szeroko uśmiechnięta twarz. Szeroko uśmiechnięta twarz, szeroko uśmiechnięta twarz, szeroko uśmiechnięta twarz, szeroko uśmiechnięta twarz, szeroko uśmiechnięta twarz. Szeroko uśmiechnięta twarz, szeroko uśmiechnięta twarz, uśmiechnięta twarz z otwartymi ustami, uśmiechnięta twarz z otwartymi ustami i roześmianymi oczami, szeroko uśmiechnięta twarz o roześmianych oczach, uśmiechnięta twarz z przymrużonymi oczami, uśmiechnięta twarz z przymrużonymi oczami, całująca twarz, całująca twarz o roześmianych oczach, całująca twarz o roześmianych oczach, twarz puszczająca oko, ziewająca twarz, twarz z ręką na ustach, twarz z otwartymi oczami i ręką na ustach. Uciszająca twarz. Szeroko uśmiechnięta twarz o roześmianych oczach, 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 szeroko uśmiechnięta twarz o roześmianych oczach.
Jestem, jestem. Uspokój się już z tymi emotkami, bo mi cały czas tutaj w tym... Gada mi w telewizorze szeroko uśmiechnięta twarz o roześmianych oczach.
Szeroko uśmiechnięta twarz o roześmianych oczach, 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 szeroko uśmiechnięta.
Zaraz będę musiał wyciszyć tą transkrypcję.
Twarz o roześmianych oczach, szeroko uśmiechnięta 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 twarz o roześmianych oczach.
Czekaj, ja to spróbuję wyłączyć.
Szeroko uśmiechnięta twarz o roześmianych oczach, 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 szeroko uśmiechnięta twarz o roześmianych oczach. Szeroko uśmiechnięta twarz o roześmianych oczach, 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 szeroko uśmiechnięta twarz o roześmianych
Szeroko uśmiechnięta twarz o roześmianych oczach, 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 szeroko uśmiechnięta twarz o roześmianych szeroko uśmiechnięta twarz o roześmianych oczach.
O, zbugowałeś, zbugowałeś. Muszę na chwilę, muszę, na, muszę wstrzymać transmisję na chwilę.